Zegarek. Jak się zegarkowi powodzi? Owszem, niczego chodzi. Podobno spieszy się o trzy minuty. Owszem, jest trochę zepsuty. Zegarek w duchu klnie. Bardzo mu to nie w smak. Chciałby powiedzieć nie. A mówi tak, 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 tak. Pan jakoś dziś nie wesoły, bo się spóźniłem do szkoły. Nie widział pan, która godzina? Czyżby... Pękła sprężyna. Zegarek w duchu knie. Bardzo mu to nie w smak. Chciałby powiedzieć nie. A mówi tak, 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 tak. Jakiej to marki zegarek? Ja nie wiem, tyle jest marek. To zwykła tandeta, panie. Za chwilę na pewno stanie. Zegarek w duchu knie. Bardzo mu to nie w smak. Chciałby powiedzieć nie. A mówi. Так, так.